Rozmowa dnia.
A w rozmowie dnia witam serdecznie siostrę Aleksandrę Szyborską. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen. Witam Cię, Darku, witam wszystkich naszych słuchaczy. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Cieszę się, że mogę dzisiaj z Wami się usłyszeć na chwilę.
<laughs> My też się bardzo cieszymy. Okoliczności są co najmniej podwójne, jak nie potrójne, bo audycja siostry Misyjny Budzik. Natomiast oczywiście ta pierwsza i najważniejsza okoliczność to rocznica zgromadzenia, w którego wnętrzu jest siostra Aleksandra, uczennice Boskiego Mistrza, założone przez księdza Jakuba Alberione 10 lutego 1924 roku. 101 lat, coś niesamowitego. A w Polsce w 1935 roku, a zatem 90 lat, równa rocznica. W czterech miastach Polski jesteście obecne, siostry drogie: Częstochowa, Warszawa, Lublin i Olsztyn. No ale teraz słuchamy szczegółów, jak to wygląda, czy są jakieś obchody, jak to się wydarzyło, jak to się wydarza w życiu i waszym, uczennic Boskiego Mistrza i konkretnie siostry Aleksandry Szyborskiej.
Znaczy, przede wszystkim to na pewno, mam nadzieję, <laughs> że na pewno Państwo pamiętają, że dokładnie rok temu, 10 lutego, kiedy ten wielki jubileusz stulecia świętowałyśmy, to w sumie cały dzień na antenie Radia Jasna Góra był wypełniony naszymi śpiewami, naszymi modlitwami, spotkaniami z nami.
Tak.
I teraz minął dokładnie rok od tego. Ja tutaj nie jestem sama, muszę się Państwu przyznać, że przyprowadziłam współsiostrę moją, ponieważ tak przy śniadaniu dzisiaj uroczystym oczywiście jak najbardziej rozmawiałyśmy i po prostu zapytałam, czy ktoś by chciał mi towarzyszyć i też podzielić się swoim powołaniem tutaj, więc znana też Państwu z różnych katechez biblijnych, biblistka siostra Maria Emilia Kąkol jest z nami.
O. No, no.
Witam serdecznie wszystkich słuchaczy.
Szczęść Boże, witamy serdecznie siostrę.
No i właśnie teraz przechodzę już do clou, <laughs> tak? Chociaż wymieniłeś tyle tych powodów, dla których możemy dzisiaj porozmawiać. Może zacznę właśnie od tego świętowania naszego 10 lutego. To jest bardzo ważna data, bo no Państwo od rana pewnie modląc się też jutrznią wiedzą, że dzisiaj jest wspomnienie obowiązkowe świętej
Mhm. Scholastyki.
Scholastyki, tak, która była rodzoną siostrą świętego Benedykta, tego z Nursji, który jest w kościele znany, zresztą oboje są znani.
stworzenia piękna liturgii. I dlatego ojciec założyciel, tak jak już wymieniłeś, błogosławiony Jakub Alberione, dał nam ją jako taką naszą towarzyszkę, żeby nas wspierała w tym naszym apostolstwie liturgicznym, w tym tworzeniu pięknych rzeczy. I chciałam się pochwalić tutaj od razu, że wczoraj w niedzielę rano przybył do nas nasz nowy metropolita warszawski, do naszej wspólnoty prowincjalnej, to znaczy w Warszawie, tutaj gdzie jestem obecnie, ksiądz arcybiskup Adrian Galbas, który sprawował Eucharystię, powiedział nam piękne kazanie i też w refektarzu, czyli w jadalni naszej powiedział, że bardzo nam dziękuję za to, że wśród tej takiej dzisiejszej tandety, tych wyrobów wszelkiego rodzaju, troszczymy się o to piękno, o ten majestat liturgii, bo Bóg jest godzien tego.
No, no. Dokładnie, zwłaszcza, że rzeczywiście różnego rodzaju rzeczy się dzieją wokół, a są pewne kanony przyjęte przecież od wieków i z tego Kościół jest dumny i rzeczywiście tak powinno być, bo przecież liturgia w swoim wyrazie, w swojej głębi sięga korzeniami aż do samego Chrystusa Pana przecież. Wielki Czwartek przecież wiadomo, pierwsza Eucharystia i potem celebracja. Oczywiście, że to w wiekach jakoś się uzupełniało. Też oczywiście naleciałości związane z czasem, z tym wszystkim, co związane jest z przemijaniem tego czasu, no ale kanon i to, co najważniejsze, powiedzielibyśmy to językiem angielskim hardcore, ten twardy rdzeń, to, co jest niezniszczalne, ten kamień jest nienaruszony, prawda? I to sięga głębi głębin, czyli obecności samego Chrystusa Pana. To On jest liturgiem, to On jest tym głównym obecnym, prawda? I dbałość o liturgię rzeczywiście wielka sprawa.
To prawda, Chrystus jest centrum i sensem wszystkiego, nie tylko czym się zajmujemy, ale kim jesteśmy. To Jemu poświęcamy swoje życie konsekrowane i przeżywamy je w Jego obecności. My jako siostry uczennice Boskiego Mistrza właśnie na Chrystusie skupiamy całą naszą rzeczywistość życia codziennego. Nasza modlitwa, nasze prace, nasz styl bycia jest przeniknięty właśnie tą żywą, osobistą więzią z Chrystusem Panem. Przeżywamy ją właśnie celebrując wspólnie liturgię godzin, ale też przeżywając adorację eucharystyczną. To jest dla nas też bardzo ważny wymiar naszej misji, ta modlitwa wstawiennicza w intencji Kościoła, w intencji kapłanów. I to też taki tutaj łącznik ze świętą Scholastyką, która właśnie ze swoim bratem Benedyktem miała bardzo wyjątkową, głęboką więź.
Mhm.
I to jest też dla nas taka inspiracja także na dzisiejsze czasy, ponieważ jednym z bardzo ważnych wymiarów naszej misji jako sióstr uczennic Boskiego Mistrza jest właśnie troska, towarzyszynie, bycie przy kapłanach. I zdajemy sobie sprawę, że szczególnie w dzisiejszych czasach kapłani, także jako ludzie, ale także na mocy posługi, którą dzięki Chrystusowi otrzymali w Kościele i dla wierzących, potrzebują też po prostu wsparcia wielowymiarowego i my jako siostry właśnie, to jest też ta jedna z pereł właśnie naszego charyzmatu, że chcemy pomagać, troszczyć się o kapłanów, wymadlać nowe powołania do kapłaństwa, towarzyszyć kapłanom w ich formacji, w ich posłudze, a także w momentach trudności, zmagań, cierpień, choroby, być przy Chrystusie, tak jak Maryja zawsze była, być przy kapłanie, tak jak Maryja zawsze była przy Chrystusie do końca.
Aha. Tak, pięknie. A jak jesteśmy przy liturgii, pamiętam ten cykl z siostrą Kopacz, siostrą doktor, tutaj na antenie.
Tak, Darku, chciałam ci przerwać, bo właśnie do nas dotarła tutaj siostra Iwona, także myślę, że dla słuchaczy będzie to ogromne wydarzenie.
Tak? O! Pozdrawiamy. No, no.
Boże.
Szczęść Boże, właśnie wspominamy cykl na antenie o liturgii. Sam pamiętam ten i ów fragment, jakże istotny, zwłaszcza dotyczący celebracji eucharystycznych. No i przepiękne informacje siostry związane z poszczególnymi wydarzeniami wewnątrz liturgii Eucharystii, tej najważniejszej modlitwy Kościoła. Więc rzeczywiście bardzo dziękujemy. Jakże się cieszymy, że siostra jest z nami. <laughs> Prosimy o uzupełnienie.
Na słowa siostry Aleksandry.
O wypełnienie, byśmy powiedzieli, tego, co przed chwilą zagaiłem.
To znaczy, no, to, co Pan już powiedział, liturgia jest tym jednym z podstawowych elementów życia Kościoła, tak? Pamiętajmy, że mniej więcej do IV wieku w Kościele nie było czegoś takiego jak katecheza, czy nauczanie religii, o co dzisiaj się, że tak powiem, czytamy, tylko to wszystko dokonywało się podczas liturgii.
Mhm.
Liturgia była katechezą, tak? I myślę, że do tego potrzebujemy też w jakimś sensie w Kościele dzisiaj wrócić, żeby liturgia nas wychowywała. No ale żeby mogła nas wychowywać, musimy się nauczyć ponownie odczytywać znaki, bo my nie czytamy znaków.
Aha.
Ja jestem przekonana, że większość osób, która przychodzi do kościoła, gdyby zapytać na przykład o to, dlaczego dzisiaj był kolor biały w liturgii, a nie zielony, to by się w ogóle zaczęli zastanawiać, czy to ma jakiekolwiek znaczenie. No po prostu tak się ksiądz ubiera, raz tak, raz siak, raz owak, nie?
Mhm.
A tutaj jednak jakby całość nas o czymś uczy i myślę, że ta nasza katecheza, nazwijmy to tak bardzo górnolotnie, mistagogiczna, czyli właśnie wyjaśniająca te misteria, które celebrujemy, może być bardzo dzisiaj w Kościele pomocna i przydatna.
Tak.
Dokładnie. Nawet takie prozaiczne kwestie jak ofiarowanie darów by się wydawać mogło prozaiczne, ale jeżeli włożymy w to serce i zrozumienie i modlitwę w ogóle w ten moment, to się okaże, że to tak zwane zbieranie na tacę wcale nie jest zbieraniem na tacę, tylko jest to dar serca, ofiarowaniem. Jest to moment ofiarowania siebie, tego co dobre i tego co złe, po to, by Chrystus to przemienił. Więc mówię o takich rzeczach, które gdzieś tam zapamiętałem, no ale oczywiście już sam moment celebracji eucharystycznej, w momencie, kiedy kapłan na przykład kieruje swoje ręce nad postaci, które za chwilę zostaną przemienione mocą Ducha Świętego, czyli nad wino i chleb, które staną się ciałem i krwią Pana. Ja pamiętam te wszystkie kwestie, więc to rzeczywiście fantastyczna sprawa, o których siostra była łaskawa tutaj nas informować na antenie Radia Jasna Góra.
No ja myślę, że to przygotowanie darów jest dla mnie takim moim punktem bardzo drogim, że tak powiem, takim punktem, takim konikiem, na który zawsze zwracam uwagę.
Aha.
Dlatego, że wydaje mi się, że my gubimy ten moment podczas liturgii. Po pierwsze właśnie, wydaje nam się, że ksiądz zbiera na tacę dla siebie, a nie przyjmujemy właśnie tego wymiaru, że jest to nasz dar, który składamy Bogu. Nie zwracamy uwagi, domyślam się, być może nie mam racji, na modlitwę, która się dzieje potem, w której jest właśnie przyjmij nie tylko chleb i wino, ale nasze życie, które żeby stało się Twoim, żeby się przemienił w siebie, prawda? I jeżeli na te rzeczy zaczniemy zwracać uwagę w liturgii, to ten moment przestanie być dla nas właśnie tylko takim czymś, co tam sobie ksiądz robi przy ołtarzu, czy cała w ogóle modlitwa eucharystyczna, bo to, co ja zauważam i to, z czym się spotykam, to jest właśnie to, że my w dużej mierze jako uczestniczący często we mszy świętej nie zwracamy uwagi na modlitwę eucharystyczną. Bo wydaje nam się, że to jest ciągle to samo, co ksiądz powtarza, ale tam są elementy, które są różne w zależności od dnia.
Tak.
Chociażby dzisiejsza prefacja, to jest prefacją o dziewicach, która mówi o świętej scholastyce też, prawda? Więc tutaj, gdybyśmy się wsłuchali, to właśnie bogactwem jest to, że mamy liturgię w języku narodowym i możemy ją rozumieć. Ja chyba, nie wiem, czy kiedyś, może mi Pan Bóg da kiedyś możliwość zrozumienia ludzi, którzy tęsknią za łaciną w liturgii, z której nic nie rozumieją, tak?
Mhm.
Oczywiście powiedzą mi, że też teraz są teksty, że można to śledzić i tak dalej, ale mimo wszystko uważam, że liturgia w języku narodowym jest ogromnym darem, ogromnym bogactwem. Zresztą jest powrotem do tego, co było w pierwotnym Kościele, bo łacina w Kościele, pamiętajmy, będę to zawsze powtarzać, wzięła się stąd, że przestała być zrozumiała Greka.
Mhm.
I dlatego wprowadzono łacinę. Potem niestety z różnych względów historycznych ta łacina została, pomimo że przestała być rozumiana. Ale co robił Cyryl i Metody w X wieku? Tłumaczył liturgię na język zrozumiały dla narodu, do którego doszli, tak? Czyli na słowiański.
Aha.
X wiek. Nie mamy tutaj jakby kurczowego trzymania się łaciny, nie?
Co robił misjonarz jezuita, który pojechał do Chin?
Franciszek Ksawery.
Franciszek Ksawery, ale jeszcze Matteo Ricci. Matteo Ricci wcześniej. Przyjmuje ich kulturę, uczy się ich kultury i tłumaczy chrześcijaństwo na chiński.
Tak.
Może nie celebruje po chińsku, ale na pewno jest w tej kulturze, tak? Próbuje przełożyć dobrą nowinę na ten język. Dlaczego? Dlatego uważam, że ogromnym odkryciem Soboru Watykańskiego II jest właśnie możliwość celebracji w językach narodowych, bo wtedy mamy szansę w tą liturgię się pełniej włączyć.
Otóż, no i oczywiście tłumaczenia później na języki narodowe Słowa Bożego, jakże to istotne, że możemy żyć Słowem Bożym, no i faktycznie uczestniczyć w liturgii od początku do końca. Ależ Państwo mieli okazję przed chwilą poznać, na czym polega charyzmat sióstr uczennic Boskiego Mistrza. <laughs> Mieliśmy próbkę tego.
Właśnie, bo zapytałeś o historię, ale jak nas włączyć, to od razu się włącza liturgia.
<laughs> Tak.
<laughs> Także to jest właśnie nasz charyzmat.
Dokładnie, fantastyczna sprawa. Bardzo się cieszymy z tego tytułu. Proszę powiedzieć, w ilu wspólnotach jesteście obecne, drogie siostry? Ile was jest, w ilu krajach? Jak to wygląda? Bo dziś taka rocznica dotycząca całego zgromadzenia.
Wymieniłeś miasta w Polsce, to znaczy Warszawa, Częstochowa, Olsztyn i Lublin.
Tak.
Jest nas w tym momencie w Polsce 72 siostry i dwie postulantki, czyli takie najmłodsze, które dopiero formację rozpoczynają. Natomiast na całym świecie jest nas, jesteśmy na wszystkich kontynentach, w około 30 krajach jest nas w tym momencie ponad 1000.
Pięknie. Pozdrowienia dla każdej oczywiście, dla każdej siostry tutaj z Jasnej Góry, <laughs> na ręce siostry Aleksandry Szyborskiej, siostry...
I to głównie... Dziękujemy. No właśnie, bo przecież na Jasnej Górze służymy, tak, Matce Bożej Zakrystii Jasnogórskiej możemy spotkać.
No tak. Widzimy charakterystyczne habity, więc i uśmiechnięte, piękne twarze sióstr, które zawsze służą, więc rzeczywiście bardzo, bardzo pozdrawiamy. Przy tej okazji na pewno nas słyszą. No i cóż, czego wam życzyć, drogie siostry, przy okazji tej rocznicy, już nie okrągłej, ale 101 też pięknie wygląda. Czego wam życzyć?
Na pewno zawsze tego, żebyśmy umiały przekazywać Chrystusa tak, jak nas do tego powołał. To jest pierwsze. Ja się Państwu przyznam z takiego mojego pierwszego kryzysu, kiedy wstąpiłam do zgromadzenia i zaczęłam się zastanawiać. No dobrze, jest tyle zgromadzeń, które służą biednym, chorym, różnego rodzaju potrzebującym, naprawdę potrzebującym. Dlaczego, Panie Jezu, powołałeś mnie do tego zgromadzenia? Czy rzeczywiście liturgia, czy rzeczywiście modlitwa za kapłanów jest tak ważna? I Słowo Boże przyszło mi z pomocą, ponieważ odczytałam to zdanie, które Pan Jezus powiedział: ubogich zawsze macie u siebie, ale mnie nie zawsze macie, troszczcie się o mnie. To było w momencie, kiedy Magdalena rozbiła drogocenny olejek swojego życia, drogocenny olejek nardowy i namaściła Jezusowi nogi.
Mhm.
I to właśnie namaszczenie w Betanii to jest też taką ikoną naszej misji.
Ale pięknie.
Także życzcie nam właśnie wierności tej naszej misji.
Ale piękny obraz siostra nam tutaj zostawia. Ten olejek nardowy i Chrystus obecny i rzeczywiście tyle skojarzeń związanych z tym momentem, z tym aktem, można powiedzieć. Warto zajrzeć do Ewangelii Jana i przeczytać sobie o tym więcej. Serdecznie pozdrawiamy, bardzo dziękujemy za tę niespodziankę, że siostry tak licznie z nami. Właściwie zrobiła się konferencja prasowa, z czego się bardzo cieszymy. Z całego serca pozdrawiamy tutaj z Jasnej Góry, z Radia Jasna Góra. Siostra Aleksandra oczywiście obecna nadal na naszej antenie. Fajnie byłoby, gdyby siostra Kopacz jeszcze nam tutaj wyjaśniała liturgię. Bardzo byśmy byli radzi, ale już za dzisiejszą lekcję też bardzo dziękujemy siostrze, która była na samym początku z nami, też pozdrawiamy, dziękujemy.
Tak, były z nami siostra Emilia Kąkol i siostra Iwona Kopacz.
O właśnie, o właśnie.
Pozdrawiamy serdecznie.
Bardzo pozdrawiamy, życzymy asystencji Ducha Świętego w posłudze i obecności Chrystusa liturga w każdych poczynaniach i tych, które związane są z liturgią i tam, gdzie Chrystus obecny jest w drugim człowieku. Bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiamy, dziękujemy. Życzymy dobrego, pięknego dnia jubileuszowego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Z Bogiem!
Bogiem.
Rozmowa dnia.